Dziś porozmawiamy o technikach negocjacyjnych, które mogą budzić pewne kontrowersje. Z jednej strony są niezwykle skuteczne i pomagają wynegocjować lepsze warunki, z drugiej często balansują na granicy manipulacji i mogą być postrzegane jako nie do końca etyczne. No cóż, myślę, że każdy z nas, kupców, chciałby być etyczny, ale czasami jesteśmy pod ścianą i sięgamy po różne sposoby, by osiągnąć swoje cele. Posłuchaj, jak wykorzystać psychologiczne mechanizmy, by skłonić drugą stronę do decyzji, która nam odpowiada. W tym odcinku pokażę Ci trzy skuteczne techniki negocjacyjne, które sprawdzają się w rozmowach z dostawcami, ale możesz je zastosować także w innych sytuacjach biznesowych. Czy są fair? To już zależy od Twojej oceny, Twojej strategii i sytuacji, w której się znajdujesz. Zapraszam do wysłuchania. Witam Cię na kanale Buy and LeadWisely, na którym rozmawiamy o procesach zakupowych, negocjacjach i o tym, jak skutecznie zarządzać działem zakupów. Ja nazywam się Agnieszka Kieliszek-Korczyńska i zapraszam do wysłuchania mojego kolejnego odcinka na YouTube. Taktyka dobry policjant, zły policjant. To strategia psychologiczna, którą często stosuje się w negocjacjach zespołowych, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. W zespołach negocjacyjnych naturalnie pojawia się podział ról. Jedna osoba jest bardziej stanowcza, druga bardziej ugodowa. To mechanizm, który może skutecznie wpłynąć na wynik Twoich rozmów. Ja również stosowałam tę taktykę w trudnych i długich negocjacjach, szczególnie gdy w grę wchodziły duże pieniądze, a po drugiej stronie był wymagający negocjator. Jak to wyglądało w moim przypadku? Negocjowaliśmy na przykład dodatkowe koszty, o które domagał się dostawca. Wiedzieliśmy, że są one uzasadnione, ale nie mieliśmy na nie budżetu. Ustaliliśmy więc z kolegą, że ja będę złą policjantką, a on dobrym policjantem. W sumie ciekawe, dlaczego akurat na mnie padł wybór czarnego charakteru. Dodatkowo określiliśmy cel. Zgoda na maksymalnie 50% dodatkowych kosztów. Od samego początku jasno artykułowałam, że nie ma możliwości zaakceptowania żadnych dodatkowych kosztów. Byłam nieugięta i surowa.
Atmosfera robiła się napięta, a dostawca czuł presję. Widać po prostu było jego zdenerwowanie. Wtedy do gry wkraczał dobry policjant, mój kolega. Wybawienie. Był miły, wyrozumiały, a nawet zaczynał oferować pewne ustępstwa. Mówił: wiem, że to trudna decyzja, ale musimy znaleźć jakieś rozwiązanie w tej sytuacji. Dlatego proponuję, że nasza strona pokryje 30% tych kosztów w ramach dobrej współpracy, a wy pokryjecie resztę. Dostawca, słysząc takie słowa, odczuwał ulgę, a usłyszana propozycja nagle wydawała się dużo bardziej atrakcyjna. Warunki, na które przystawał, były korzystniejsze dla nas, niż gdybyśmy negocjowali bez zastosowania tej taktyki. W rezultacie skończyło się na 40%, które zostały pokryte właśnie przez nas. Dlaczego ta taktyka działa? Po pierwsze, po stresującym starciu ze złym policjantem oferta dobrego policjanta wydaje się bardzo rozsądna. Mówi się o tak zwanym efekcie kontrastu emocjonalnego, do którego właśnie wtedy dochodzi. Po drugie, najpierw czuje się presję, potem ulgę i w tym momencie osoba może podejmować mniej racjonalne decyzje w wyniku manipulacji napięciem. I po trzecie, dobry policjant staje się sojusznikiem dostawcy, choć w rzeczywistości jest to fałszywy obraz, bo obaj policjanci, dobry i zły, grają wciąż do jednej bramki. Z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że ta technika była formą manipulacji i pozwalała nam osiągnąć jednostronne korzyści. Jednak w tamtej konkretnej sytuacji była dla nas sposobem na poradzenie sobie z błędnie oszacowanymi kosztami projektowymi, znacząco przekroczonym budżetem inwestycyjnym i wysoką presją ze strony top managementu na obniżki. Czy była skuteczna? Tak. Udało nam się nawet kiedyś całkowicie wyeliminować koszty w wysokości 80 tysięcy złotych, między innymi dzięki tej taktyce. Czy Ty powinieneś ją stosować? To już zależy od Ciebie, od Twojej sytuacji i Twojego podejścia do relacji z drugą stroną. Kolejna taktyka, o której chciałam Wam opowiedzieć, to taktyka rosyjski front. Wybierz lepsze zło. Nazwa tej techniki nie jest przypadkowa. Jej korzenie sięgają czasów II wojny światowej. Mówi się, że niemieccy żołnierze, którzy czymś zawinili, dostawali wybór. Albo zostaną wysłani do karnej kompanii, albo trafią na front pod Stalingradem.
Mówiło się wtedy, że szanse na przeżycie w karnej kompanii wynosiły około 30%, natomiast pod Stalingradem 0%. Wybór teoretycznie istniał, ale był iluzoryczny, bo każda opcja była zła, a jedna po prostu mniej zła. I właśnie na tym polega taktyka rosyjski front w negocjacjach. Celem jest stworzenie tła dla bardzo złej propozycji, tak aby druga opcja, mimo że wciąż niekorzystna, wydawała się wręcz wybawieniem. Przykład z negocjacji. Kiedy dostawca opóźniał realizację usługi, musieliśmy znaleźć sposób, by zmotywować go do działania. Zastosowaliśmy tę technikę i jasno określiliśmy dwie możliwości. Albo kończycie pracę do dnia X, uwzględniając dodatkowe zasoby, pracę na 3 zmiany i weekendy, albo zlecamy tę pracę innej firmie i obciążamy Was dodatkowymi kosztami. Wybór niby jest, ale obie opcje są nieprzyjemne, więc dostawca chętniej wybiera tę mniej bolesną, czyli nasz preferowany scenariusz, dokończenie prac przez dostawcę w przyspieszonym czasie. Pewnie spotkaliście się z tą taktyką także w innych sytuacjach. Na przykład pracodawca może postawić Wam wybór. Albo zgadzacie się na degradację, przesunięcie na inne stanowisko, albo się rozstajemy. W teorii to wolna decyzja, ale w praktyce żadna z opcji nie jest dobra. Po prostu jedna jest mniej dotkliwa niż druga. Dlaczego ta taktyka działa? Pierwsza zasada kontrastu. W zestawieniu z dramatycznie złą opcją druga wydaje się akceptowalna. Po drugie, presja psychologiczna. Druga strona chce uniknąć najgorszego scenariusza, więc idzie na ustępstwa. Po trzecie, kontrola nad sytuacją. Negocjator wyznacza ramy rozmowy i narzuca warunki, w których druga strona musi po prostu dokonać wyboru. Albo, albo. Pozorna możliwość wyboru. Druga strona ma wrażenie, że podejmuje decyzję, ale w rzeczywistości wybiera spośród opcji narzuconych przez negocjatora z drugiej strony. To technika, którą stosowałam wielokrotnie, zwłaszcza w trudnych sytuacjach, gdy nie było miejsca na długie rozmowy i kompromisy. Kiedy dostawca doprowadził mnie już do kompletnego szału i wyssał ze mnie całkowicie cierpliwość.
Czy jest to metoda twarda? Zdecydowanie. Czy skuteczna? Jak najbardziej. Czy warto ją stosować? To zależy od Ciebie, Twojego stylu negocjacji i tego, jak chcesz kształtować relacje biznesowe. Kolejna technika, o której chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć, to technika nagrody w raju, czyli obietnice przyszłych korzyści. Ta technika polega na tym, że Ty jako kupiec prosisz o ustępstwo teraz, obiecując w zamian potencjalne korzyści w przyszłości. Jeśli chcesz budować trwałe partnerskie relacje ze swoimi dostawcami, zachęcam Cię do tego, aby korzyści były jak najbardziej określone i prawdopodobne. Ta technika może być niestety wykorzystywana jako element manipulacji. Niektórzy obiecują dostawcom atrakcyjne korzyści, które najprawdopodobniej nie mają pokrycia w rzeczywistości, tak zwane gruszki na wierzbie. Może to prowadzić do krótkoterminowych zysków, ale w dłuższej perspektywie zburzy relację z dostawcą. Przykład. Jesteś kupcem negocjującym roczny kontrakt i prosisz dostawcę o obniżkę ceny, argumentując tym, że jeśli nasza współpraca się rozwinie teraz, to w przyszłości będziemy mogli rozszerzyć ją na inne materiały lub usługi. Przykład numer 2. Jeśli negocjujesz zakupy maszyny produkcyjnej, możesz powiedzieć, jeśli obniżycie cenę tej maszyny teraz, to w przyszłości jest szansa na zakup od Was kolejnych 3. Obecnie budujemy nowy zakład produkcyjny, w którym potrzebne będą właśnie takie same maszyny. Czyli co to oznacza? Że kupiec domaga się ustępstwa teraz, obiecując przyszłe korzyści, co samo w sobie nie jest niczym złym, ale pod warunkiem, że jego intencje są szczere. Odradzam wykorzystywania tej techniki do przejaskrawiania sytuacji czy przesadnego obiecywania, jeśli wiemy, że to się nie sprawdzi. Jak wspomniałam na początku, takie działania niszczą relacje i utrudniają długoterminową współpracę. Tę technikę często stosowałam podczas negocjacji rocznych, które były świetną okazją do przedstawienia prognoz, nowych projektów i potencjalnych możliwości rozszerzenia współpracy na kolejny rok. Wykorzystanie tej perspektywy pozwalało nam uzyskać korzystniejsze warunki tu i teraz, budując jednocześnie narrację o długoterminowej współpracy.
Oczywiście, staraliśmy się przedstawiać przyszłość w optymistycznym świetle, ale bez zakładania różowych okularów. Naszym celem było realistyczne pokazanie potencjalnych możliwości rozwoju współpracy, tak aby dostawca widział w niej realną wartość, a nie jedynie obietnicę bez pokrycia. I znowu, to jak Ty będziesz wykorzystywać tę technikę, zależy od Ciebie, od Twojej strategii działania i tego, czy zależy Ci na długofalowych relacjach z Twoim dostawcą. Podsumowując, negocjacje to w dużej mierze psychologia i strategia. Omówione dziś techniki mogą być niezwykle skuteczne, ale ich stosowanie wymaga rozwagi. A teraz czas na Was. Co myślicie o tych technikach? Stosowaliście je kiedyś w swoich negocjacjach? A może byliście po drugiej stronie i ktoś próbował na Was je zastosować? Dajcie znać w komentarzach, chętnie poznam Wasze opinie i doświadczenia. Jeśli podobał Wam się ten materiał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Dzięki, do usłyszenia. Pozdrawiam ciepło. Agnieszka Kieliszek-Korczyńska, Buy and Lead Wisely.